Nie czuję nic. Żadnego cieknącego serwomechanizmu, żadnych obwodów. Chociaż teraz jakby mrowienie. Nie wiem, w której części ciała. Oczy nie chcą mnie słuchać, ale na szczęście same się otwierają i dostrzegam światło, które ostatnio widziałem chyba w poprzednim życiu. Zza mgły wyłania się czyjaś postać. Nie rozpoznaję jej, bo nadal jest rozmyta. Ma na sobie fartuch i maskę. Chyba coś mówi, ale brzmi, jakby dźwięk rozchodził się pod wodą. Podchodzi do jakiejś maszyny. Słyszę, że sprzęt warkocze nieprzyjemnymi niskimi tonami. Stęskniłem się za dźwiękiem. Nagle otworzyły się drzwi i wszedł przez nie ktoś w garniturze. Wskazuje na mnie palcem. Coś mówi, ale ponownie nie rozróżniam słów. Człowiek w fartuchu podejmuje dyskusję. To nie jest spokojna rozmowa. Wygląda na kłótnię. Po chwili mężczyzna w garniturze odpycha doktora i zbliża się do maszynerii. Nie mogę obrócić głowy, ale chyba mężczyzna schyla się po coś pod dudniącym urządzeniem. Wydaje mi się, że słyszę słowa. Mówiłem, że to się nie uda, straciłeś tylko czas. Maszyna przestaje burczeć, a obraz, który przed momentem wydawał się prawie wyraźny, znowu się rozmywa. Znowu nie słyszę nic. Wszystko wokół ciemnieje, więc skupiam wzrok na ostatnim jasnym punkcie. Wygląda na to, że dotarliśmy.